Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek, a to jest moje podsumowanie roku 2014, czyli te gry lepsze i lepsiejsze. Zapraszam. Tematem, który niewątpliwie zasługuje na wasze uznanie, ale pewnie się na to nie załapał, to Insurgency. Insurgency jest indie shooterem, który wyewoluował z moda o tej samej nazwie, pełni dopełnienie tego, co nie zaoferowało Call of Duty ani Battlefield, czyli dość taktycznej strzelanki z one shot, <laughs> one kill oraz szeregiem trybów rozgrywki, gdzie rozgrywka działa znakomicie. Twórcy zamiast patchować i ciągle ulepszając rdzenie rozgrywki, żeby działała lepiej, skupiają się na dodawaniu nowych map, nowych trybów, trybów nocnych i za bardzo nie spoglądają w przeszłość. Czasami po dłuższej przerwie człowiek wchodzi na stare mapy i jest taki: ło, kurczaki, co tu się stało? Albowiem twórcy nagle zdecydowali, że to powinno być jednak gdzie indziej. Szukając właściwej drogi do balansu, co chwilę coś zmieniają, dzięki czemu na przykład na pewnych mapach większość budynków już stoi otworem i zabawa robi się coraz ciekawsza. Polecam serdecznie każdemu fanu shooterów, aczkolwiek może was zrazić fakt, że dużo się leży, ale także można zagrać troszkę na komando style, ale liczcie się wtedy, że szybko traficie do piachu. Call of Duty Advanced Warfare jest niebagatelnym zaskoczeniem tego roku dla mnie. Po dość skrajnie beznadziejnym Call of Duty Ghosts Kevin Spacey doniósł znakomitą kampanię single, może nie znakomitą, ale grało się w nią całkiem spoko. No i tryb multiplayer, gdzie egzoszkielety faktycznie dają radę. Jeżeli komuś przeszkadzają, są także tryby klasyczne, natomiast egzoszkielety i podwójne skoki, tudzież lewo-prawo, strafe'y z podwójną prędkością także podczas skoków robią robotę. Dobrze się strzela, dobrze się biega, przegrałem już tam z 40 godzin, więc źle na pewno nie jest, patrząc na to, że w Ghostach przegrałem godzin 6. Advanced Warfare jest znakomite! I naprawdę czuję się szczęśliwy. Sprawdźcie sami, <laughs> zabawa jest całkiem przednia, aczkolwiek cały rdzeń rozgrywki jest dalej taki sam, no ale jednak powiew świeżości niczym drzewko Wunderbaum w samochodzie o zapachu świeżego auta robi różnicę. Wydawać by się mogło, że skoro Ubisoft i Obsidian produkują dla nas grę, grozi nam istny Armagedon. Obie firmy słyną z dość zabugowanych produkcji i bałem się trochę implozji świata. Tymczasem South Park Stick of the Truth znakomitą rozgrywką był. Fajny RPG, podróż do wirtualnego miasteczka South Park, spotkanie ze starymi znajomymi, których nie widziałem jakieś 10 lat, bo tyle już nie oglądam tego serialu, było znakomitym doświadczeniem. Ten RPG da wam rozgrywki na jakieś 10 godzin, 10 godzin niekończących się salw śmiechu, czasami dość niesmaczne żarty, ale wiadomo, taki jest South Park.
The Lord is with you, my son, except for boss fights.
Trochę gdzieś ten balans też ucieka, robi się z tego bardziej interaktywny serial, aniżeli jakieś rasowe RPG. Nie ma grindu, jeżeli ktoś się tego obawia, są summony, można przyzwać Jezuska z kałachem. Jest naprawdę dość abstrakcyjnie. Jest absolutnie do zagrania!
Excuse you!
Już sam fakt, że Far Cry 4, przynajmniej w moim przypadku na PS4, odpalał się i działał, zasługuje na wystąpienie w tej liście. Far Cry 4 to tak naprawdę trójka na sterydach. Dostajemy tutaj słonie, nosorożce, mega fajne mini choppery, trochę nowych pojazdów, ale dalej te same misje, które wałkowaliśmy już do zażygania w wersji, właściwie w części trzeciej. Jeżeli nie lubiliście części trzeciej, nie za bardzo jest tutaj coś, co może was uderzyć pięścią w pysk, żebyście pokochali czwórkę. Nawet ten antagonista, który jest tutaj, nie jest aż tak wyraźny jak Vaas w trójce, w związku z tym ten pościg robi się taki i zamiast tego raczej chodzę ubijać lamparty. Aczkolwiek jest ładnie, teren jest faktycznie przeogromny, tyle że spotkało mnie to, co wiele osób w przypadku trójki. Odblokowując drugą część mapy, zacząłem kręcić myszką nudą i nie dokończyłem. Ale przygotowując to, co dzieje się w tle teraz na waszym ekranie, spędziłem z tą grą zadziwiająco więcej czasu niż tak naprawdę zamierzałem. Oznacza to tylko, że jest dobra, ale to też oznacza, że lubiłem trójkę. Jeżeli nie lubiłeś trójki, podaruj sobie czwórkę. Alien Isolation! Giger byłby dumny, to naprawdę straszna gra, straszna w znaczeniu tym dobrym. Będziecie robić w pieluszki przez 20 godzin, które oferuje wam gra w kampanii single. DLC-ki są również z Ellen Ripley, Sigourney Weaver wcieliła się tam ponownie i też paru innych członków załogi, totalnie nie warte waszej kasy.
Że wczoraj to widziałem chyba z 5 razy i za każdym razem mam gorszy skutek.
Natomiast sama kampania podstawowa robi kisiel bardzo dobrze, są znakomite plot twisty, można się bać, ale nie jest to zabawa dla każdego, bo nie jest to standardowy shooter, do czego przyzwyczaiły nas czasy obecne.
Teraz mam wchodzę. Musi dostać drzwi. Ale on tu łazi.
Więcej tu skradania, chowania się po kątach i lękania się obcego, który jest mocno nieprzewidywalną istotą, uczącą się naszych kroków i tego, co robimy.
Trochę jest mi ciężko. Dobra. Mogę się nie wznoszę. Oh fuck.
I to faktycznie działa. Sprawia to wrażenie, jakbyśmy walczyli faktycznie przeciwko jakiemuś żywemu organizmowi, aniżeli sztucznej inteligencji, która zaszyta jest w kodzie gry.
No widzi.
Dużo zabawek, znakomita stylizacja retro sci-fi, przywołuje wspomnienia z filmów. Naprawdę będziecie ucieszeni, mając bezpośredni kontakt z tą gierką i mózg wam fabuła wytrzepie na wszystkie strony. Jako świeży fan wyżyganych pikseli na ekran nie mogło w tym zestawieniu zabraknąć Shovel Knight. Shovel Knight to platformówka ze znakomitym flow. Przypomina rozgrywkowo trochę DuckTales, trochę inne produkcje okresu lat 90., 80. i ery 8-bitowej, dla której jest to istny pomnik miłości, który wystawili twórcy tej gry. Bawiłem się przy tym świetnie, zadziwiająco dużo czasu spędziłem, jak odpaliłem ją drugi raz po to, żeby zrealizować to, co widzicie w tle, więc przypadek podobny <laughs> jak Far Cry 4, więc znakomita zabawa. O ile lubicie platformery, będziecie zachwyceni, tylko no, musicie przygotować się na znakomite chiptunki, które być może poszeleszczą wam membranami w uszach, a być może doprowadzą was do szewskiej pasji. To pytanie jest, na które musicie odpowiedzieć sobie sami. Ja bawiłem się znakomicie, 10 godzin fantastycznego skakania, zakręconego designu leveli, fest kwasowej scenografii. Naprawdę sprawdźcie, zainteresujcie się choćby na jakiejś przecenie.
BJ Blazkowicz wjechał w Wolfensteinie The New Order i przeorał mnie jak czołg! Tak samo jak i nazistom, którym zaserwował jazdę bez trzymanki, no bo kto potrafi bez rąk się trzymać. To znakomita odsłona i pokaz tego, jak z miłością do shooterów można zorganizować kampanię tylko i wyłącznie dla singli. Tak, Wolfenstein The New Order nie ma w ogóle trybu multiplayer i totalnie nie szkodzi. To 20-godzinna kampania, gdzie będziecie bawić się świetnie. Jest także rozwidlenie fabularne, które co prawda na rozgrywkę jako taką nie ma jakiegoś zbytniego wpływu, ale fakt ten warto odnotować, że ta fabuła biegnie dwoma torami w pewnym momencie. Jest Polka, jest Alicja Bacheda-Curuś, jest Blazkowicz, jest dużo martwych nazistów. Czego chcieć więcej? Możecie się skradać, możecie wybijać wszystkich do nogi. Gra nie prowadzi nas stricte za rączkę, dając nam dużą dozę dowolności. Są levele dość otwarte, są także zamknięte, no wiadomo, że musiały być. Jest dużo cybernetyki, są zmutowani Niemcy. A, wszystkich do piachu! W stylu rozgrywki, jaki będziecie chcieli prowadzić sami. Amplitude Studios uderzyło w tym roku z kopyta z dwoma gierkami. Pierwsza to oczywiście trzymająca mocno doktrynę Rycerzy Ortalionu 4X, czyli ekspansja, eksploracja, eksploatacja i eksterminacja. To oczywiście Endless Legend, gdzie do naszej dyspozycji zostaje oddany szereg jednostek, które dowolnie możemy konfigurować. Są także bohaterowie, coś jak w Heroes of Might and Magic, których możemy ubierać, przebierać, levelować. Są drzewka technologiczne, są inne frakcje, które musimy podbić, są światy losowo generowane, są questy do wykonania. Mózg rozwalony! Naprawdę warto się tematem zainteresować, nawet jeżeli się nie jest fanem 4X jak ja, bo nie jestem jakimś specjalnym, a i tak gra zrobiła o wiele lepszą robotę niż tegoroczne wydanie Cywilizacji, czyli Beyond Earth. Druga gierka to Dungeon of the Endless, osadzona w tym samym uniwersum co poprzednia oraz Endless Space. Hybryda Tower Defense'u, RTS-a, RPG-a, strategii, co tam sobie chcecie, w lekkim sosie ze starych pikseli. Natomiast te stare piksele są tak znakomicie zrealizowane, tak współgrają z melodią, która wygrywana jest tam w tle i tak hardkorową rozgrywką, że na pewno wam się spodobają. Sprawdźcie sami, będziecie ucieszeni tym, że nawet rozgrywka lekko ociera się o FTL-a przez management postaciami, który tam ustosunku robimy. <laughs> Świetna sprawa, nie da się odejść od obu tych gierek obojętnie, nie da się przejść obojętnie, a już w ogóle odejść po włączeniu. <laughs> A jeżeli nie obcy wam jest syndrom jednej tury, obie uderzą was nim w was z podwójną siłą, z siłą wodospadu. <laughs> Sprawdźcie. No chyba się nie spodziewaliście, że Dark Souls 2 zabraknie w tym zestawieniu. Mimo tego, że gry nie skończyłem, wiem, jak bardzo wymagająca i satysfakcjonującą rozgrywkę proponuję. Niestety nie miałem na tyle czasu, żeby do niej przysiąść. Poza tym gdzieś ją odłożyłem na chwilę i trochę zatrąciło Skyrimem, którego też porzuciłem na moment i jakoś tak nigdy się do niego nie przekonałem z powrotem. Tymczasem ogłoszono też w tym roku, że wydadzą w 2015 <laughs> Remake'a, znaczy remake'a, jakąś tam wersję super dokokszoną, w związku z tym jestem trochę taki ociężały miś, jeżeli chodzi o parcie do przodu z Dark Souls 2. Niemniej jednak fajny, otwarty świat, znakomite projekty bossów, pojedynki, satysfakcjonująca rozgrywka, wymagająca przede wszystkim, nie prowadząca gracza za rączkiem, to nadal jest Dark Souls, które lubiliście i kochaliście. Dwa razy więcej daje po dupie, dwa razy więcej będziecie je kochać. Tylko jeżeli nie próbowaliście tego dotychczas, poczekajcie raczej na to wydanie marcowe, kwietniowe, majowe 2015. Obserwujcie temat i ewentualnie skuście się już na tamtą wersję, zawierającą wszystkie DLC-ki, które były także i tu. DLC-ki do Dark Soulsa. Właśnie! <laughs> Middle Earth Shadow of Mordor to takie zaskoczenie jak twój tata, który wpada ci do pokoju, kiedy palisz papierosy po kryjomu. Miksy eksplorki z Assassin's Creed połączone z walką z serii Batman. Znakomite po prostu combo, którego nikt jakoś dziwnie nie zastosował wcześniej i bardzo niesłusznie. Wyszedł z tego taki kociołek, że po prostu głowa mała. Fabularnie tak sobie. Otwarty świat, eksploracja, masa różnorakich misji i system Nemesis, gdzie orkowie walą pamięciówę do naszej facjaty, zapamiętując to, co spotkało ich przy naszym poprzednim spotkaniu, darząc nas sympatią, miłością albo totalnym hejtem. To, jak zachowywać będą się w stosunku do was przy kolejnym spotkaniu, zależy tylko od was. Znakomity system walki, dużo gore, dużo obciętych głów i kończyn.
I'll find something else to kill.
<laughs> Naprawdę gra warta waszej uwagi. Około 20-godzinna kampania, którą skutecznie można sobie przedłużyć, bawiąc się tym systemem Nemesis do około 30 godzin w pierwszym przejściu. Osobiście mam tyle na liczniku. Zagwarantuję wam świetnie spędzony czas i nie będziecie żałowali zainwestowanych pieniędzy. Kto nie grał, ten za akta. Diablo 3 na konsolę? Nie, synek, to nie może się udać! To samo mówiłem, kiedy ktoś mówił mi, będziesz jeszcze chwalił Diablo 3.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie wierzyłem. I tak samo jak ci wszyscy niewierni mogę iść palić się na stosie, bowiem Diablo 3 Ultimate Evil Edition to znakomita sprawa w wydaniu na maszynkę do odgrzewanych kotletów zwaną także PlayStation 4. Można włączyć sobie na chwilę, można zagrać do skoku, dobrze się bawić, co chwilę gra pobudza właściwie nasze ego, oferując masę nagród za znakomicie spełnione zadanie, czy też w szczelinach, czy też w trybie przygody, który znacznie uratował tą grę. Wyeliminowanie Action House'u również się zmieniło, ale to, co bawi najbardziej, to tak naprawdę konwersja z peceta, która tak bardzo miała się nie udać, na pada, która jest rzeczą istotnie znakomitą. I teraz, kiedy tylko ktoś mówi o tym, że gra na konsoli, na padzie daje lepszy feeling niż na pececie, doskonale wiem, o co chodzi. Jestem właściwie wręcz nagi i gotowy do akcji, bo faktycznie grając na padzie feeling jest lepszy.
Potrzeba więcej czasu.
Gramy poniekąd postacią, a nie tylko bożym paluszkiem klikającym po ekranie.
Split screen. Uaa, tak robi dobrze. UFC to śmieszna sprawa. Tak naprawdę kupiłem tą grę na kacu tylko po to, żeby w nią pograć i pobawić się troszkę, potem ją odsprzedać i więcej do niej nie wrócić. Tymczasem, jak miało się okazać, gry nie mogę się pozbyć, bo gra się w nią wyśmienicie. Nie jest to co prawda gore i nawalanka rodem z Injustice czy też Mortal Kombat, ale sprawia niesamowitą radochę, kiedy obijamy buźki nie tylko przeciwnikom. Jest ronda, jest impreza, jest znakomicie. No i to gore, które jest tak mocno podkreślane w Mortal Kombat i przerysowane, zostało wymienione na dość subtelniejszą, ale myślę, że dość ostrzejszą wariację. Auć! The Last of Us Remastered Edition. Fabularnie jest to samo. Kampania single taka sama.
One less straggler to
Kampanię single i fabułę znam z PlayStation 3. Dalej się upieram, że to jest lekko zmodyfikowany Manhunt, ale wam niech będzie.
Nice.
Ale jest. Tymczasem, jeżeli na Playu trójki, ja właściwie na Playu trójce zagrałem kampanię i grę sprzedałem na Allegro po to, żeby jak najmniej stracić, bo jakoś nie widziałem swojej przyszłości w trybie online. Tak na PlayStation 4 kupiłem właściwie chyba nie z myślą, żeby je sprzedać. Chciałem zagrać sobie w dobrą gierkę, a The Last of Us, mimo tego, że jest odgrzewanym kotletem, jawiło się na dobrą imprezkę. Tymczasem fabułę nie skończyłem, ale znakomicie się bawię w trybie multi. Nie jest to nic odkrywczego, nie jest to rewolucja. Jest to tryb multi w FPP. O Boże, w co ja gram w ogóle? Tymczasem bawię się świetnie dzięki kilku zastosowanych patentom, o którym pewnie czytaliście już nie raz. To naprawdę fajna sprawa, kampanii nie dokończyłem i nie wiem, czy nawet ją skończę. Bawię się non-stop w multi, to też już jakieś pół roku. To tylko znaczna odcinek tej gry, którą teoretycznie również mogłem odsprzedać, a tak nie zrobiłem. Jeżeli macie PS4, sprawdźcie The Last of Us Remastered chociażby po to, żeby przekonać się o tym, że multi nie jest takie straszne. Wręcz całkiem fajne! Peleton tego odgrzanego mięsa zamyka oczywiście GTA V, który jest znakomitą sprawą i zabawą dla całej rodziny. Gram ja, gram Bea, czasami sobie gramy na streamie, dość często właściwie w GTA Online. Rockstar odwalił kupę świetnej roboty, ponieważ odpalając teraz GTA 5 na PS3 patrzeć się na to nie da, tymczasem tutaj bawię się świetnie. Podobny przypadek jak w The Last of Us, kampanii nie dokończyłem, bawię się znowuż w multi. W multi idzie mi nawet całkiem nieźle, w sensie idzie mi beznadziejnie, ale gra mi się całkiem dobrze.
Nie, nie chcę do morza.
I to jest fajne. Znakomicie podciągnięta poprzeczka wizualna dla poprzedniczki i dla Last Genów.
Dobrą sobie pozycję ustawię, jak tu przyjdą, to będę strzelać, czekaj.
Dobrze chodzi, dobrze się gra, tryb FPP robi znaczącą różnicę, aczkolwiek jest dość dziwny przez ciężar postaci, który jest odczuwalny, więc nie korzystam z niego zbyt często. Istotnie różni się ta gra od swojej poprzedniczki, jakkolwiek by na to nie patrzeć, jest znacząco lepszą i nie wiem, czy nie najlepszą grą ever, przynajmniej w moim prywatnym odczuciu.
Czy już jej zagubiłam, czy nie? O kurde.
Zagrajcie, sprawdźcie, pokochajcie!
No gdzie mam?
Wkrótce także na PC-tach, więc każdy będzie miał szansę przekonać się, czy jego komputer jest taki mocny. <laughs> I tą ostatnią grą w mojej wyliczance, jedną z najważniejszych, jest gra, która ma wszystko.
Smoke.
Masę questów, cycki, cycki, masę questów, smoki!
Tak chyba do ostatniego. Ha! Dobra, taki kosy. Dobra, Nie liczysz do swojego leża!
Dużo gearu, crafting, swoją twierdzę, którą możemy zmieniać, ciuchy dla bohaterów, kustomizację zamku, cycki.
Będzie splendor. Jezu, jeszcze trochę zostało! Damy radę! Musimy dać radę! Jeszcze tylko trochę!
Dragon Age Inquisicja!
Nie! Nie, żyje jeszcze!
Zaskoczenie w moim przypadku.
Lewa noga, lewa tylna, a to tylko lewej tylnej.
Przegrałem już 80 godzin.
Nie! To on ma jeszcze mało energii!
Końca nie widzę. Aczkolwiek wiem, że już jestem na dobrej drodze, ponieważ wziąłem się troszkę za wątek główny i znacząco popchałem fabułę do przodu.
Jedziemy go! Uuu, nie, ktoś umarł! Silas, Solas. Gdzie on jest? Kurde.
Tak, tyle rzeczy tam zaoferowano do roboty, także w lekkim sosie MMO dla singli, że końca nie widać.
Jeszcze musiał umrzeć tak na skraju. Nie zauważył mnie! Jak to jest możliwe? Nie myśl.
Biegam wszędzie, biegam chyżo, biegać chcę i biegać będę.
Reanimujcie go! Nie, nie. Tak mało energii mu zostało. Nie, dobra, dobra.
Dobra sprawa, totalnie podobno odmienna od dwójki, o której powiedzieć za wiele nie mogę, bo w nią nie grałem.
Może to faktycznie jest bez sensu, żebym ja go reanimował w takim razie.
Natomiast z trójką bawię się wyśmienicie, przywołuję wspomnienia i czasy spędzone z Suikodenem 1 i Suikodenem 2 jeszcze na pierwszej PlayStation, więc no, Dragon Age robi robotę, ale nie spodziewałem się, że aż tak bardzo.
Nie, odsuń się, odsuń się. Udało się! Udało się! Haha! Za pierwszym razem! Haha! Haha! Tak! Haha! Nie było to trudne. <laughs> Trochę cycki.
Serdecznie dziękuję wam za wspólnie spędzony czas przy moim podsumowaniu roku 2014. Częk. <laughs> To oczywiście gierki, w które zagrałem, w które miałem przyjemność dobrze się bawić. Nie wszystko, co było w 2014 zagrałem, nie wszystko się załapało do wyliczanki. Nie chciałem być nie fair w stosunku do was, wpadając tutaj z gierkami, w które pograłem w jakichś wczesnych stadiach, albo pograłem w nie zbyt mało, żeby mieć aż tak wyrobione zdanie, żeby tutaj zagościły pośród tych innych znakomitych tytułów. Wszystkie te gierki, które przedstawiłem, mam nadzieję, że pochycą wasze oko, ponieważ są tego warte. Nie wiem, czy i jak sobie poradzicie z przelicznikiem cena do jakości, natomiast <laughs> mam nadzieję, że chociaż jakiś tam wyznacznik shopping listu, czy też wishlisty na przyszły rok albo przyszłe wyprzedaże Steamowe będziecie teraz mieli. To było moje. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie, walcie śmiało w komentarzach. Jeżeli czegoś brakło, również nie omieszkajcie mnie uzupełnić. Czekam na wasze propozycje w komentarzach pod filmikiem. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, przybić piątkę pod filmikiem, jeśli wam się podsumowanie podobało. I w ogóle przepraszam za to, że tak późno ten filmik wystartował, ale jak się okazuje, każdą grę z tego zestawienia musiałem włączyć, żeby dograć jakiekolwiek tło i okazało się, że spędzałem z nią o wiele więcej czasu niż pierwotnie zamierzałem, o czym zresztą wspominałem wcześniej. To też poniekąd wyznacznik siły i powodu, dla którego te gry znalazły się w tym podsumowaniu. Mówi do was Nitek! To było moje podsumowanie roku 2014. Adie!